Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w kolejnej polecance, tym razem Borderlands jedynka. Dlaczego jedynka? Dla, wiem, dużo ludzi może tutaj powiedzieć, że jest już dwójka, że to jest starość, bla bla bla. Ale ja polecam ten tytuł dlatego, e, dlatego, że w tej chwili ma dość niską cenę, a ludzie, którzy nie grali e, w ten tytuł, to jak najbardziej jest to odpowiedni czas, żebyście nadrobili swoje zaległości z tym tytułem. Naprawdę daje masę fanu i e, masę czasu można spędzić z tym tytułem. Ogólnie zacznijmy od strony technicznej, co to jest za gra i jak to tutaj wygląda. Bardzo fajną rzeczą jest to, że tutaj mamy grafikę w cel shadingu, czyli grafika, można powiedzieć, taka komiksowa, przeniesiona, płaska, dwuwymiarowa. Takie wrażenie. Oczywiście tu mamy grafikę trzy, trójwymiarową, tylko te tekstury robią takie wrażenie właśnie komiksowych. Dlatego ma to swój feeling, swój klimat. Poza tym jest to gra F P P, czyli z widokiem z pierwszej osoby. Ktoś niewtajemniczony, oglądając powiedzmy tam kilka, znaczy minutę czy tam dwie jakiegoś gameplayu, może powiedzieć, że jest to zwykła strzelanina. Jest to strzelanina, zgodzę się, ale tutaj nie tylko chodzi o to, żeby gdzieś tam strzelać, zabijać i, i wytyczoną ścieżką dość mocno liniowo gdzieś tam tą grę przechodzić. Tutaj naprawdę mamy dużo wyborów. Zaczynając już od samych klas postaci, bo mamy cztery, cztery postacie, tak jak widzicie, cztery postaci. Każda ma swoje statystyki, znaczy swoje statystyki, swoje umiejętności, gdzie przykładowo jedna postać wypuszcza sokoła, który pomaga w walce, druga postać stawia działko i tak dalej i tak dalej. Poza tym jest to połączenie F P S a z, z grą R P G, czyli tutaj levelujemy, mamy otwarty świat, możemy sobie chodzić po tym otwartym świecie, możemy um, oczywiście wykonywać misje z głównego wątku fabularnego, możemy też wykonywać misje poboczne. Mamy tutaj różnych przeciwników, mamy tutaj tereny z różnolevelowymi przeciwnikami. Jak już jesteśmy przy levelach, to trzeba tutaj zaznaczyć, że tutaj levelujemy w tej grze. To nie jest tak, że jesteśmy jednym i tym samym bohaterem, gdzieś tam przemierzamy teren, tylko w miarę em, ogrania, w miarę rozwoju naszej postaci możemy się gdzieś dalej na tej mapce zapuszczać, dlatego że z pierwszym, z drugim levelem wiadomo, że nie pójdziemy na wysokolevelowych przeciwników, dlatego że padamy bardzo szybko. Poza tym tu jest naprawdę multum, twórcy się tutaj chwalili, że jest naprawdę multum, multum broni. Oczywiście one się w większości tam różnią tylko statystykami, ale i tak, i tak naprawdę wielki szacun, bo jest tych pukawek dość sporo. Poza tym mamy tutaj przemieszczanie tej krainy swoistymi łazikami, samochodami, jakby to można było nazwać. I tak jak mówię, feeling, który tutaj jest w tej grze, Jest naprawdę ciekawą i fajną rzeczą i naprawdę polecam, jeżeli ktoś nie grał, naprawdę tytuł do nadrobienia. Jeszcze następną i bardzo ważną rzeczą w przypadku tego tytułu jest to, że możemy tutaj grać koopowo i tutaj jest właśnie mocną stroną tej gry jest koop, który jest aż do czterech osób, z tym, że polecam grać ze znajomymi bądź ze sprawdzonymi ludźmi, bo po sieci wiadomo jak to jest. Czasami można na jakichś debili trafić, którzy niekoniecznie um, robią to, co, to, co się im każe lub e, działają zespołowo. Oczywiście mamy tutaj e, możliwość komunikacji e, głosowej. Jak w przypadku koopu czteroosobowego to jest naprawdę e, rzecz bardzo potrzebna. I na konsoli mamy tutaj split screen dla dwóch osób, także spokojnie możecie grać na jednej konsoli w dwójkę. Co jest jeszcze ważną rzeczą? Oczywiście gra posiada trofea, oczywiście hula w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, czyli w pełnej rozdzielczości Full H D. Jak szukacie dość taniej gry, bo ona w tej chwili jest w granicach czterdziestu złotych plus minus, naprawdę ciekawa i dobra rzecz na, na, na półkę, bo z tą grą na pewno ją za te czterdzieści złotych spędzicie masę fajnej rozgrywki. Myślę, że cena do zawartości tego tytułu jest naprawdę rewelacyjna, także jakże nie mieliście jeszcze styczności z Borderlands i nie zależy Wam tylko i wyłącznie na mega szybkiej akcji, tylko czasami lubicie gdzieś coś więcej w shooterach robić, gdzieś tam przemierzyć jakiś teren, jakiegoś questa zrobić, jak najbardziej polecam ten tytuł. Trzymajcie się ludziska, hej!